Jak grać jako boczny obrońca? Jest wiele typów bocznych defensorów, ale my zastanowimy się dzisiaj nad tym najbardziej standardowym. Jeśli chcesz obejrzeć filmy o innych typach bocznych obrońców, to tutaj wyświetlą się w karcie moje inne filmy. Pierwszym aspektem, na który musisz zwrócić uwagę, to odpadanie czy skracanie. Co to takiego? Odpadanie czy skracanie to koncept, który wykonujesz, gdy nie jesteś w posiadaniu piłki. Gdy przeciwnik ma piłkę otwartą, to odpadasz, a gdy przeciwnik ma piłkę zamkniętą, to skracasz pole gry. Kiedy jest piłka otwarta? Wtedy, gdy przeciwnik nie ma presji i może posłać długie podanie za twoje plecy. Wtedy właśnie odpadasz, czyli wycofujesz się lub jesteś przygotowany do tego wycofania. Ma to dać przewagę nad skrzydłowym, którego kryjesz, ponieważ będziesz przygotowany do tego, że może pójść długa piłka za twoje plecy i przez to szybciej zareagujesz. Skracasz, kiedy przeciwnik ma piłkę zamkniętą. Piłka zamknięta to moment, w którym przeciwnik nie może dać długiej piłki za twoje plecy. To jest na przykład podanie do boku lub podanie do tyłu lub po prostu gdy twój kolega nakłada wysoki pressing na przeciwnika. Wtedy właśnie skracasz pole gry po to, aby stworzyć jak najgorsze warunki do rozegrania przeciwnikowi. Jak wiadomo, im mniejsze pole do rozgrywania, tym gorzej dla przeciwnika. Drugim konceptem jest wsparcie awaryjne lub progresywne, czyli inaczej tworzenie linii podania. Wsparcie awaryjne, jak sama nazwa wskazuje, dajesz, gdy twój kolega z drużyny ma awarię, czyli tak jakby jest pod presją. Na przykład twój środkowy obrońca ma piłkę i na, przeciwny napastnik go atakuje, nakłada na niego wysoki pressing. Musisz wtedy obniżyć swoje ustawienie, aby dać mu linię podania, czyli inaczej opcję podania, czyli inaczej wsparcie awaryjne. Wsparcie progresywne wykonujesz wtedy, kiedy twój partner z drużyny nie ma presji i może wprowadzać. Wtedy wydłużasz pole gry, czyli wychodzisz bardziej do przodu i przez to rozciągasz formację przeciwnika i dajesz więcej miejsca dla kolegi, który właśnie ma piłkę. Trzecią rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, to konkretne przyjęcia. Pierwszym przyjęciem jest przyjęcie pod siebie. To jest chyba najbardziej bezpieczne przyjęcie, gdyż masz piłkę cały czas pod kontrolą i nie masz jej daleko od nogi. Wykonujesz je wtedy, kiedy przeciwnik mocno cię naciska i musisz szybko reagować. Drugim przyjęciem jest przyjęcie kierunkowe. Wykonujesz je po to, aby zdobyć więcej przestrzeni w krótszym czasie, ale też musisz mieć dużo miejsca, aby atakować przestrzeń. Musisz też mieć znakomite przyjęcia długich piłek, ponieważ na boku obrony często jesteś adresatem zmiany strony. A jak wiadomo, zmianę strony powinno się robić jak najszybciej, A najszybsze podanie to jest właśnie długie podanie. Przyjęcia z góry teoretycznie nie różnią się niczym od zwykłych przyjęć. Musisz umieć przyjmować pod siebie, jak i kierunkowo. Czwartym i ostatnim aspektem są dośrodkowania. Musisz umieć dośrodkowywać z różnych części boiska i z różnych części stopy. Jako boczny obrońca często będziesz podłączać się pod akcje ofensywne i na pewno wrzutki bardzo Ci się przydadzą. Ale jak dobrze wrzucać? Zaraz pokażę Ci materiał wideo, który pokaże technikę idealnego dośrodkowania. Jeśli masz jakieś spostrzeżenia albo pomysł na następny film, daj znać w komentarzu. Ja tymczasem dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia za tydzień.